cztery tysiące osiemdziesiąt powiadasz? szesnaście gigabajtów? No ciekawe kurczę, gdzie się podział model dwunastogigabajtowy. Dziś dajmy sobie spokój ze śmieszkowaniem i przejdźmy do szczegółów odnośnie prawdziwej wersji cztery tysiące osiemdziesiąt. Chyba jeszcze nigdy w historii Nvidii tak wiele nie dzieliło modelu z końcówką osiemdziesiąt od dziewięćdziesiąt. O cięciach wiedzieliśmy już co prawda kilka tygodni temu, ale dalej one szokują. siedemdziesiąt procent mniej jednostek cieniujących, sześćdziesiąt procent ropów, szyna dwustupięćdziesięciosześciobitowa zamiast trzystuosiemdziesięcioczterobitowej i na końcu gdzieś wyparowało osiem gigabajtów pamięci G D D R sześć X. Ale wiecie, co jest najlepsze? Pomimo tak dużych cięć w specyfikacji, różnica cenowa pomiędzy kartami ma sięgać dwóch tysięcy złotych. Przy tej skali to niewiele. Już względem modelu z rodziny Ampere R T X trzy tysiące osiemdziesiąt przyrosty jednostek są umiarkowane, a największe dysproporcje zachodzą w obszarze zegarów układu graficznego. To, o czym trzeba sobie powiedzieć na samym początku, to zdecydowanie o absurdalnej wręcz wycenie R T X cztery tysiące osiemdziesiąt. Nvidia mówi, że nie da się już tworzyć tanich kart graficznych i ich ceny będą tylko rosły. Ale czy to jest dobre uzasadnienie tak wysokiej wyceny tej karty względem tego, co obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym za sprawą Ampere? Zgodnie z zaleceniami U O K I K informuję, iż produkt do testów otrzymałem od firmy Asus. Za przygotowanie recenzji otrzymam stosowną gratyfikację, a karta pozostanie po zakończonych testach na wyposażeniu studia. Firma nie miała żadnego wpływu na opinię wydaną przeze mnie o testowanym produkcie. Asus, wielkie dzięki, uratowaliście mi skórę tym bydlakiem. Nvidia bowiem stwierdziła, że tym razem nie wyśle fandersów do największych kanałów technologicznych w Polsce, bo ma mało sampli. Ponoć. Na czym ja to skończyłem? Ach tak, na Strixie cztery tysiące osiemdziesiąt. Słuchajcie, ta karta jest olbrzymich rozmiarów i sam się dziwię, że Asus skopiował tak naprawdę wygląd i budowę coolera od cztery tysiące dziewięćdziesiąt Strixowej wersji O C. No mamy powtórkę z rozrywki. Jak szaleć to szaleć. Producent z pewnością nie szczędził tutaj na wykonaniu tej karty, a po szczegóły zapraszam Was teraz. Strixowa cztery tysiące osiemdziesiąt jest takich samych gabarytów jak cztery tysiące dziewięćdziesiąt z tym dopiskiem. Czteroslotowa konstrukcja o przyprawiającej o dreszcze długości trzydziestu pięciu centymetrów, gruba metalowa obudowa wentylatorów i niesłychanie rozbudowany system chłodzenia. Tak w skrócie można opisać produkt, który przyjdzie mi dziś testować. Cały czas nie chce mi się wierzyć, że ktoś wpadł na pomysł, by stworzyć takiego potwora pod trzystupięćdziesięciowatowe T G P. O wielkości tej karty niech świadczy zestaw trzech stu milimetrowych wentylatorów i odpromiennika o długości trzydziestu centymetrów i grubości co najmniej czterech. W jego działaniu wykorzystuje się podstawę z komorą parową, odbierającą również ciepło z pamięci G D D R sześć X. Główny radiator zapewnia także chłodzenie sekcji zasilania.
A skoro o niej mowa, to Asus zdecydował się na cięcia względem Strixa cztery tysiące dziewięćdziesiąt, osiemnaście faz zamiast dwudziestu czterech, zmienione MOSFETy produkcji Onsemi na Infineony, dalej jednak siedemdziesięcioamperowe. Natomiast zasilanie pamięci Microna D osiem B Z F odbywa się w ujęciu trzy, a nie czterofazowym. Na pleckach rzecz jasna znalazło się miejsce dla backplate'u o dość awangardowym wyglądzie. Ciekawostką jest za to lokalizacja podświetlenia L E D. To tył karty, a dokładniej transparentna ramka z tworzywa sztucznego. Również podświetlany jest napis R O G. Strix zasilany jest przez nowe szesnastopinowe złącze A T X dwanaście V H P W R. Odpowiedni adapter do niego znajdziecie w opakowaniu z kartą. Skoro mowa o wersji O C, to ona względem Thundersa podbija zegary o nieco ponad sto megaherców na BIOSie Performance. Dziś wyjątkowo na wykresach bez tysiąc osiemdziesiąt p. Przy ich tworzeniu ograniczał nas ich format, także wybaczcie. A teraz czas na konkrety. Tak jak sądziłem, GeForce R T X cztery tysiące osiemdziesiąt i to nawet z dopiskiem O C nie notuje już tak spektakularnych rezultatów w grach jak model z końcówką dziewięćdziesiąt. Na tle dziesięciogigabajtowej trzy tysiące osiemdziesiąt mówimy o zysku na poziomie pięćdziesiąt procent w tysiąc czterysta czterdzieści p i dwa tysiące sto sześćdziesiąt p. Czy to dużo, czy mało? Biorąc pod uwagę sam stosunek ceny do wydajności, na pewno niewiele. W kontekście pokonywania barier F P S-owych całkiem sporo. Z trzy tysiące osiemdziesiątką nie mogliśmy pozwolić sobie na stałą liczbę sześćdziesięciu klatek na sekundę w grach A A A przy najwyższych nastawach oprawy graficznej. cztery tysiące osiemdziesiąt to zmienia, ale właśnie kosztem ceny. Fajnie jednak popatrzeć na zyski w Control czy Cyberpunku, które do małych nie należą. Zdecydowanie mniej powodów do niezadowolenia powinni mieć posiadacze R T X-ów trzy tysiące dziewięćdziesiąt i trzy tysiące dziewięćdziesiąt Ti. Do niedawna obie te karty można było kupić w okolicach pięciu tysięcy pięciuset złotych. Używane topowe trzy tysiące dziewięćdziesiąt z możliwością odblokowania power limitu schodzą do czterech tysięcy pięciuset złotych, gdzie strata do cztery tysiące osiemdziesiąt wycenianej na ponad siedem tysięcy złotych zamknie się w górę dwudziestu pięciu procent. Popatrzcie na liczbę klatek w poszczególnych tytułach. Tu tym bardziej nie widać przepaści na korzyść Ada Lovelace. Cyberpunk i porównanie z T I mówi o zaledwie dwunastoprocentowej dysproporcji pomiędzy kartami i nie jest to wcale odosobniony przypadek.
Moje wewnętrzne ja się ucieszyło, kiedy zobaczyłem ponad trzy tysiące megaherców na układzie A D sto trzy i przyznam, że Strix podkręca się całkiem nieźle, chociaż ten power limit jest zablokowany domyślnie na czterystu watach. Też nie sądzę jednak, by jego odblokowanie przyniosło jakieś znaczące poprawy w kwestii zegarów, no bo to widzieliśmy także po stronie cztery tysiące dziewięćdziesiąt, że ten power limit w wysokości pięciuset watów jest wystarczający i tutaj nie ma specjalnej potrzeby, by go zwiększać, bo te zegary po prostu nie urosną. sto siedemdziesiąt pięć megaherców więcej na układzie graficznym, dziewięćset na pamięci G D D R sześć X i to przyniosło fajne wzrosty, ale powiedziałbym, że nie szalone, bo zyskaliśmy zaledwie dwa procent w God of War, ale już pięć procent w Cyberpunku i osiem w Spider-Manie. Także powiedzmy, że troszeczkę było na plus, ale też nie ma co się spodziewać cudów. Kochanie, nie musisz dziś sprzątać, zrobiła to za ciebie Nvidia, przynajmniej w kontekście pobieranej energii. Wow, trzystupięćdziesięciowatowe wskazanie T G P. Przełożyło się to na łączny pobór całej platformy w wysokości czterystu dwudziestu czterech watów. dwudziestowatowy spadek względem trzy tysiące osiemdziesiątki, biorę to w ciemno. Trzeba jednak oddać cesarzowi to, co cesarskie i docenić jeszcze lepszą efektywność energetyczną wyższego w hierarchii R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Ale to nie jest żadna niespodzianka. Cichuteńki jest ten Asusowy Strix. Na ustawieniach domyślnych przy trzystupięćdziesięciowatowym T G P karta łapie nie więcej jak sześćdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, a obroty wentylatorów nie przekraczają tysiąca trzystu pięćdziesięciu R P M. Dalej Was to nie zadowala? Karta ma przełącznik BIOSów i w każdej chwili można skorzystać z tego o nazwie Quiet, co dodaje ograniczenie P L do trzystu dwudziestu watów z temperaturą rzędu sześćdziesięciu stopni Celsjusza i R P M nie przekraczającym poziomu tysiąca stu.
Ostatni test to overclocking i dopiero w tych warunkach karta wdaje się delikatnie we znaki. Czas najwyższy, abyśmy to sobie jakoś ładnie wszystko podsumowali, a według mnie najważniejszą kwestią w przypadku tej karty graficznej jest jej stosunek ceny do wydajności, bo Nvidia pojechała totalnie po bandzie, e, oferując ten model, może nie ten konkretnie, ale ogólnie cztery tysiące osiemdziesiąt, również Founders Edition, w kwocie powyżej siedmiu tysięcy złotych. I tak możemy oczywiście gdzieś tłumaczyć Nvidię, że te nazewnictwo, te cyferki, które pojawiają się na końcu każdej karty graficznej, nie mają większego znaczenia i nie można za każdym razem porównywać osiemdziesiątki do osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki do dziewięćdziesiątki, bo jednak coś je różni. No, ale nie mogę od tego uciec, no bo jednak za trzy tysiące osiemdziesiąt w standardowej wersji dziesięciogigabajtowej płaciliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzy tysiące pięćset złotych. Przez krótki czas, bo potem wiemy, co się działo z rynkiem kart graficznych, ale jednak można było ją nabyć za takie pieniądze. Dzisiaj za tę kartę przyjdzie nam zapłacić blisko siedem tysięcy sto, siedem tysięcy dwieście złotych. To jest po prostu szokujące. Otrzymujemy co prawda wzrost wydajności pięćdziesięcioprocentowy, no ale nie, tego nie można tak tłumaczyć. I jeszcze gorzej, o czym już tu wspominałem, wygląda porównanie z trzy tysiące dziewięćdziesiątką i trzy tysiące dziewięćdziesiąt Ti. No te różnice pomiędzy tymi kartami a nową jednostką nie są wcale szokujące, a na rynku używanych kart możemy je spotkać w cenie w okolicach czterech i pół tysiąca złotych. trzy tysiące dziewięćdziesiąt głównie, ale w tych dobrych wersjach, czy to Strixowych, czy to E V G A, są te karty faktycznie dostępne. Za trzy tysiące dziewięćdziesiąt Ti można zapłacić nieco więcej i też się dziwię niektórym osobom, że wystawiają te karty w tych cenach z takim zasobem pamięci, który przydaje się w niektórych operacjach w zakresie tutaj działania profesjonalistów, czy to w obróbce audiowizualnej, czy to wreszcie w działaniu z fotorealistyczną grafiką trzy D. A te karty są sprzedawane za takie pieniądze, nawet nie zważając na to, w jakich cenach będzie dostępna cztery tysiące osiemdziesiąt czy na przykład cztery tysiące siedemdziesiąt Ti, która została zapowiedziana na styczeń przyszłego roku. Także cena szokuje, jest ona dla mnie nieuzasadniona i faktycznie Nvidia tutaj przesadziła i według mnie, co będę powtarzał chyba jeszcze nie raz, w przypadku premier Ada Lovelace, model cztery tysiące dziewięćdziesiąt jest tym najlepszym, nie tyle pod kątem wydajności, ale najlepszym, jeśli chodzi o wzrost wydajności, a także cenę, która w jakiś sposób jest jeszcze do wytłumaczenia, chociaż wiem, że duża część osób w tym aspekcie się ze mną nie zgadza. Co do samego Strixa, słuchajcie, konstrukcja jest olbrzymia i tutaj także muszę wrzucić swoje trzy grosiki. E, oczywiście doceniam jej kulturę pracy, doceniam jej wygląd, doceniam jej jakość wykonania, P C B, mnogość rozwiązań, jest tego naprawdę mnóstwo i karta, no jak mówiłem już, ogólnie sprawuje się znakomicie, ba, dopowiem jeszcze więcej, bałem się o jej wygląd z renderów, tu są jeszcze foliki przyklejone, także może się delikatnie ta karta odbijać w oku kamery, ale na żywo prezentuje się ona znakomicie, dużo ciekawiej niż właśnie na renderach, z czego się bardzo cieszę. Tylko pytanie, czy jej koszt nie będzie specjalnie za wysoki względem tego, co dostajemy właśnie z cztery tysiące osiemdziesiąt, no bo zapewne za tego Strixa przyjdzie Wam zapłacić osiem tysięcy złotych. osiem tysięcy złotych. I trochę się śmieję, patrząc na to, jakie chłodzenie <laughs> faktycznie otrzymała wersja z trzystupięćdziesięciowatowym T G P. A specjalnie po O C ten pobór energii nie rośnie, to jest około czterysta watów całej karty graficznej. No i ona znakomicie spisuje się zarówno przed, jak i po O C. Tutaj absolutnie nie można mieć do niej żadnych, absolutnie żadnych uwag. No ale na pewno sam projekt, sama konstrukcja chłodzenia, biorąc pod uwagę obecne ceny materiałów, sporo kosztowała. No i to także pociąga za sobą pewne tutaj no niespecjalnie dobre wiadomości dla klienta właśnie pod kątem tej ogólnej ceny czy końcowej ceny produktu. I tak naprawdę to tyle w tej recenzji. Słuchajcie, no chciałem skomentować głównie cenę. O wszystkich danych na temat wydajności macie już pojęcie, wiecie, jak wygląda ta karta pod kątem efektywności energetycznej bardzo dobrze, co jeszcze raz będę wspominał. Strix również spisuje się znakomicie, no ale trzeba sobie zdawać sprawę, że to nie będzie tani model, to będzie z pewnością jedna z najdroższych cztery tysiące osiemdziesiąt dostępnych na rynku, ale odwdzięczy się Wam naprawdę znakomitą jakością wykonania i świetną pracą. I to nie jest wcale reklama. Do zobaczenia, mówił Lipton. Pa, pa.